W nowym roku, w nowym roku, jak w nowym kroku, dużo tu memów leżących z boku i miniaturki, ty mały z boku, witam bydlaki w tym nowym roku. Poka, poka!
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności.
Przegląd oraz komentarz aktualności, moi drodzy, noworoczny.
Nowy, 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 nowy год.
Bo po 1 stycznia, po 31 grudnia 2024 mamy już, jesteśmy po YouTube Rewind. Chyba można powiedzieć, że jo wiedział, jo chciał. Więc wszyscy wiemy, co było w 2023. Przypominam też, że kurwtura
Dzień dobry, kurwturalne świruski, co? Myśleliście, że o was zapomniałem?
wleci specjalnie dla wszystkich, podsumowująca 2023 rok cały, już niedługo będzie ona dla Was dostępna. A póki co będziemy robili to, co zawsze robimy na Poka Poka, tym razem bez gościa, czyli będziemy przeglądali oraz komentowali miniaturki, kartę na czasie, która tutaj jest wszechobecna, również memy, które wrzuciliście na grupę z Dupynators. I co jeszcze? I bydlaki. I od razu apel, wysyłajcie mi bydlaki, nie wiem, czy waszego księdza, waszego kolegi, koleżanki, mamy, taty, jeżeli robi coś zajebistego, fajnego. I nie jest to muzyka, chyba że to jest muzyka granie na, kurwa, nie wiem, śrubokręcie w cewce. To wtedy jak najbardziej wysyłajcie. Ale nie wysyłajcie mi rapowych numerów, bo to wszystko na grupę z Dupynators. Natomiast jeżeli chcecie na pokabydlaka itp itd @gmail.com wysłać coś naprawdę wartościowego, co chcecie, żeby tutaj poleciało, no to dawajcie, zrobicie wtedy komuś kurwa prezent i ktoś was pokocha w końcu, kurwa mama chociażby, bo nienawidziła was do tej pory. Dzięki i lecimy najpierw sobie z kartą na czasie.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
A w na czasie takie kwiatki. Włożyłem gówno.
What?
Nie, włożyłem zimne ognie w mandarynkę i <laughs> dobrze, nie w brzoskwinie i to nie jest Call Me By Your Name.
Moving to the country, I'm gonna eat a lot of peaches.
Ale blowek by pasował do tego. <laughs> I blow zresztą też samo słowo. No dobra. Czy Szymon Hołownia wygra wybory prezydenckie? Profesor Antoni Dudek, Didaskalia. Ekipa Tuska robi sobie jaja z konstytucji. Antoni Dudek. Oj, grubo tam się dzieje, no ale on ma, wiecie, w nazwisku Dud, więc wiadomo, o co chodzi. Arktyczną autostradą pojechaliśmy na biegun północny. Ale powinno być pojechaliśmy na biegun północny arktyczną autostradą, ale arktyczną autostradą pojechaliśmy na biegun północny. Jak poetycko Budda tutaj zabrzmiał. 125 km na godzinę na nartach za M3. Nie no, bezpiecznie w chuj, nie? <laughs> Arktyka part 2. No dobrze, że nie w Polsce. Dobrze, nie w Polsce. Miniaturka. No nie podobają mi się te literki, które tutaj są. No nie podobają mi się, a tak to wszystko spoko. Dodaj Smolasty, nim zajdzie słońce, sylwestrowa moc przeboju 2023. Smolasty jest kurwa kombojem.
Naprawdę Smolasty zamienił się w kowboja, co tam się odpierdoliło? Ale okej, niech będzie. Chiny bronią Polski przed Rosją, to nasz kluczowy partner, globalista Oskar Bednarski. Nie wolno, nie wolno ich atakować, nie wolno! <laughs> W ogóle mieszkamy na granicy polsko-chińskiej, zaraz się okaże. Prezent dla rodziców. Wydałem ponad 12 tysięcy złotych na prezenty, Przemek Pro. O, i konsumpcjonizm na pełnej kurwie wjechał. Jak zawsze prezenty za 12 tysięcy. Mogłeś wydać złotówkę, albo nic nie wydać i zrobić swój, to byłby większy prezent dla rodziców. Albo mógłbyś zostać kimś, a nie kurwa youtuberem.
Bada bop boom pow.
Bo to, że masz zawód youtuber, to jest największy zawód dla rodziców. Żartuję, Przemek. Wszystkiego najlepszego. <laughs> Oddanie moczu w nocy. Przyczyny i groźne skutki. Marek Skoczylas TV. <laughs> Boże, jaka gówniana miniaturka. Jakby to była jakiś film propagandowy z Korei Północnej.
2호기 위성 발사.
Test najdziwniejszych potraw na świecie. Wietnam, Kacper Błoński. O no tak, no kurwa weszło mu na czasie, bo jest Young Leosia. Teraz z Young Leosią będzie robiony content, to będą wyświetlenia. Ale miniaturka jest tak kurwa straszna, Kacper. Tak doraczyłeś tutaj. Ten gość z Wietnamu z tyłu, co... I Leosia. Mam nadzieję, że tobie tak nie robi. Mata w kraju schabowych kotletów, a obok bingo w Czechach, Bungee. I wygląda to, jakby to była bardzo podobna miniaturka. Bungee wyglądają chociaż trochę... Znaczy Mata wygląda to ładnie, ta miniaturka, chociaż trochę za szara, trochę jakby bez color gradingu w ogóle. A chłopaki z Bungee wyglądają dziwnie, jakby to było... Jakbyś potrzebował okularów 3D, żeby to zobaczyć. Z dupy 150! Na kurwa, na czasie. Patrzcie jak fajnie, nie? Fajnie, nie? 110 lat z dupy, przyjęcie TVP, Grzegorz Braun, Sylwester z dupy, numer 150. Wszystko fajnie, wszystko super.
Będziesz fikał, zablokuję ci komputer.
Ale z dupy dostało, ja nie wiem, które to jest miejsce na czasie, 22 i to po, no prawie tygodniu 22 miejsce na czasie, to bardzo dobrze. Super. Wszystko by było też jeszcze lepiej, gdyby nie dostało żółtej ikony i braku możliwości zarabiania, bo ten film niestety taką ikonę dostał i dostał też film o polityce, więc jest to dziwne. Podejrzewam, że to za wydarzenia związane z gaśnicą, no więc dlatego już takich memów tu nie wrzucamy. A pod tym Przemysław Wipler, gościem porannej rozmowy w RMF FM. Patrzcie, w końcu jestem u Mazurka prawie, nad Mazurkiem <laughs> jestem. Dziwnym trafem. Kiedyś byłem, ale potem mnie nagle zdjęli, nie wiadomo dlaczego.
Dzień dobry Państwu. Maciej Dąbrowski, twórca youtuberowy.
Oto nasz nowy dom, House Tour, Jawor, nasz nowy dom. No też miniaturka taka zrobiona ze zdjęcia połączonych rzeczy. Nie lubię takich miniaturek. Ja na to patrzę i kurwa sobie myślę, Boże, jakbym tego nie chciał oglądać, wszystko jest takie samo. Krzyś, założyciel gangu Pruszkowskiego i przyjaciel słynnego aktora. Podobają mi się te ikonki, które tutaj są na mafia.pl. Taka żółta, zielona, pomarańczowa, czarna i niebieska. Krzyś, założyciel Pruszkowa, tam założyciel. Tam chuja ten Krzyś tam znaczył, szczerze mówiąc.
Miś, miś, świńska rura, nie miś.
Prawdę powiedziawszy, z tego co zobaczyłem, bo zobaczyłem to całe. Didaskalia, 60 mg czystego alkoholu wywołuje mikroudar w naszym mózgu. Robert Rutkowski. Funkcjonujemy pod okupacją alkoholową. Robert Rutkowski. No, ja w ogóle oglądałem jakieś fragmenty z tego i ten dziennikarz, jak on tak słucha, to on tak robi, o nie. Ale ten Rutkowski mówi o takich oczywistych rzeczach, o których kurwa, no, wiedza powinna być w podstawówce. Znaczy, jeżeli my nie mamy takiej wiedzy jako ludzie, no to rzeczywiście chujowo.
I polecam dzieciom w ciąży.
Ale on naprawdę mówi o takich oczywistych rzeczach, a ten o Boże, o kurwa. Wigilia w nowym domu Andziaks. Tak, i ci ludzie, oni są tak wdzięczni, że ta cała rodzina jest tak wdzięczna, że Andziaks ich zaprosiła do tego domu, mimo że trochę żeruje na wizerunku tej całej rodziny i w ogóle na prywatności tak całkowicie, jakby na tym polega jej content w całości i to z tego są te pieniądze. Więc to też jest wasz dom, moi drodzy. To ja wam od razu mówię, to jest tak jak z tym Rafałem Zaorskim i tym na 55. piętrze na Złotej. No to też jest wasz dom, możecie tam zawsze przychodzić, ja wam pozwalam. Kolejna ciężarówka w Rowie. To powinno być kolejna ciężarówka w Mymrowie i powinni pojechać do Mymrowa <laughs> i tam rozbić ciężarówkę. Cudowna miniaturka. Kuchenne rewolucje i najgorsza właścicielka. Naruciak oglądający kuchenne rewolucje. No dobra, no czyli po prostu Naruciak kradnie od kogoś content i zarabia na tym grube pieniądze. No dobra, nie ma problemu. Dobrze, to wszystkie shortsy, które mieliśmy tutaj w zanadrzu. Teraz bydlak. Proszę bardzo, oto one.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Siema człowieku wargu, podsyłam ci bydlaka mojej siostry. <laughs> Otóż moja siostra maluje, rysuje, robi zakładki do książek, a efekt jej prac podsyłam na jej Instagramie. No to pokaż, kurwa. A, że takie robi takie dziecięce rysunki, ilustracje jak do książek, a to animacje w ogóle są, gdzie tam konik się buja, czyli jest to prosta animacja, no nic skomplikowanego. Ale są to totalnie ilustracje do książek, takie ilustracje bardzo, bardzo dla dzieciaków, nie? A tu jest proces w ogóle, jak to powstawało. No pewnie to robi, no nie wiem na czym, no. A jej, tam był przed chwilą ktoś, ale nagle zniknął, czemu? To był ziomek na tym, a teraz jest lis jakiś, kurwa chytry, skurwysyn.
O ty skurwysynie!
No tutaj jest Mikołaj, tutaj jest ten diabeł z tyłu, znaczy to coś, to jest jak, o Boże, to jest tam, gdzie mieszkają dzikie stwory, where the wild things are. No tutaj jest taka, wchodzi trochę psychodela, muszę przyznać, tak już trochę niepokojąco się robi. A tu jest piesek, po prostu piesek i pokazane jest, jak jest rysowany. No są to ładne rzeczy, bardzo ilustracyjne. Oczywiście są też takie mniej dziecięce rzeczy, a bardziej dla dorosłych. No na przykład kurwa Peaky Blinders, zakładka do Peaky Blinders. Bardzo fajna zakładka swoją drogą. Spoko pomysł na zakładki, żeby one były takie spersonalizowane. No to widzicie, macie tutaj, jakby ktoś chciał sobie pooglądać rzeczy, się maluje, podkreślnik się maluje. Następny bydlak. Cześć Maćku, moja ukochana partnerka maluje obrazy od około 2,5 roku. Nie są to typowe malunki, a abstrakcje połączone z kubizmem. I czy to są abstrakcje połączone z kubizmem? No są to abstrakcje połączone z kubizmem, to jest trumna. Nie jest to trumna na kółkach, tylko trumna, która sobie gdzieś tam leci w kosmosie. Oprócz tego mamy, to są takie rzeczy, które pasowałyby do takich technomiejscówek. Gdyby jeszcze były fluorescencyjne, to o kurwa, przecież oni by się tam zabijali o to po prostu, że oni by patrzyli naćpani kurwa tym MDMA w to i byliby w niebo wzięci. No, kwasowe też tripy też są tutaj trochę. Jest to zdecydowanie abstrakcja, a tu ona. Tu proszę bardzo, ona umorosana właśnie tymi farbami, którymi maluje. I nawet pieska namalowała i ten piesek nie jest kubistyczny, ani jakiś tam. I panda też nie. O, ale to mi się podoba. Tą techniką zrobione. No i to bardzo. Wygląda jak połączenie pracy mojej mamy z moim bratankiem. No dobrze, to tutaj macie Kasię, kajsa.tanska i ją możecie sobie sprawdzić i jej pracę, jeżeli wam się podobają. No dzisiaj były bydlaki bardzo obrazowe, ale jeżeli macie jeszcze inne rzeczy, mniej malunków, a nie wiem, <laughs> manufaktura, roboty ręczne, czyli handjob <laughs> tak zwany, to oczywiście No i teraz przechodzimy do tej części najmniej lubianej przez was. No to niech będzie, odklepmy to, ale to tylko jednego przeczytamy mema, dobra?
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Twoja wypłata, gdy zaraz po przelewie z pracy robisz wszystkie opłaty i spłacasz ratę kredytu. Witam serdecznie i żegnam zaraz. No ale to prawda. Uwaga. Mamut, tatut, dzieciut. Ja próbuję otworzyć tę wyjątkową szufladę w kuchni. Ubijasz do ziemniaków. Wykup pakiet premium, aby uzyskać pełny dostęp do zawartości szuflady.
I don't think you have the facilities for that, big man.
Ale to prawda, te skurwysyny się zawsze zaczepią tam o coś i nie da się z tym nic zrobić. Dentysta, spokojnie, wyrywanie ósemek to prosty zabieg. Wyjdzie raz, dwa, moje ósemki. Zakorzeniły się. Ale jakie zdrowe, kurwa. Po co wyrywałeś? Ciekawe, co to i do czego to służy. To jest ten przyrząd do robienia z dupy jesień średniowiecza?
Yeah, boy.
No jest to bardzo dziwne. Dziwną końcóweczkę ma. Widzisz, nie było tak źle, a teraz chodź kupię ci tego monsterka.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Kiedy Denis mówi, wychowała mnie ulica. Dobrze, że nie sezamkowa.
What are you going to do with that stick?
Oh, there's lots of things you can do with this stick, Elmo.
Powiem swoim wnukom, że kiedyś tymi przewodami dostarczano do lodówki ketchup, majonez i musztardę. Ale to, słuchajcie, jest, jak się jedzie, kurwa, no właśnie, nie wiem, teraz na Poznań czy na Katowice, to jedzie się obok takich dwóch wielkich silosów. Jeden jest czerwony, drugi jest żółty i wyglądają, jakby miał z nich się wycisnąć właśnie ketchup i musztardę, nie? Takie wielkie. Samoloty wynaleziono w 1903 roku, ludzie w 1902. No żryj to, kurwa! O, Świnka Pepa. Jebać fizykę, ale w ogóle...
Jestem świnka Popka, chuj!
Jaka jakość mema, kurwa, co byście go kopiowali z VHS-a, czy co? Hektar. Achilles ledwo z nim wygrał, twój dziadek potrafił zaorać taki 7.
Hektar!
Kiedy mama przed zakupami powiedziała, że chuja ci kupi, a nie pryncypałki, bo masz 30 lat i dawno powinieneś znaleźć pracę i mieszkanie i takie kupiła, bo cię kocha. Znam takie osoby zdecydowanie. Nikt, dosłownie nikt. Hiszpanie. Por favor. Obitesko. Biteść, komo szwagier, transwujek. O Boże. I need your tracksuit, your vodka and your Ural bike.
I need your clothes, your boots and your motorcycle.
<laughs> Terminator 2. Gdy Polacy obrażają Polskę, syf i bieda, normalne państwo z tektury, dokładnie jak w dziczy, jeszcze tylko nasrać po środku. Gdy obcokrajowiec obraża Polskę, Poland can suck my balls, it's racist, poor country and all Poles are thief. Radzę ci zamknąć mordę, bo zaraz w pierdol dostaniesz, kurwisz, o nie jeden.
Cześć! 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 Kurwa! Kurwa!
Tak jest totalnie. Taka jest prawda.
Znowu po ENERGOLA.
Może by tak Polskę zaatakować. Pojebało cię, psy się będą bały.
To nawet zabawne. <laughs> Twój stary 1 stycznia. A co ten chleb taki twardy z tamtego roku, czy co? <laughs> Boy. Ranking najlepszego polskiego jedzenia. Chleb w jajku. Jajo chlebek. <laughs> Strasznie chujowe hasło, co?
Jajo chlebek.
Absolutnie cała wiedza na temat psychologii i rodzicielstwa jest bezwartościowa, jeśli nie potrafisz patrzeć na dziecko w ten sposób. Czasem trzeba. Died 2001, Born 2001. Welcome back, Edward Gierek.
I'm the bad guy. Duh.
Kiedy dziecko obudziło się w środku nocy, żeby napić się wody. <laughs> No tak, rodzice robili cosplay po prostu, o co ci chodzi? Słyszałeś o takim filmie Zatwardzenie? Nie. Pewnie dlatego, że jeszcze nie wyszedł. Jezu!
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
Kto wrzuca tu takie memy? Macie wygodność człowieka? Jeśli coś kochasz, to puść to wolno. Jeśli nie wróci, to znaczy, że nigdy cię nie kochał. Bardzo podobne do sceny z Anchorman, z legendy telewizji.
Excuse me, what are you doing?
<laughs> Ziomek, dorzuciłem nawet coś ekstra. <laughs> 101. To w ogóle zajebisty film z Goofym. Goofy the Movie. Panie Dumbledore, afera jest! Ryoyu Kobayashi, na następnych zawodach cię pokonam! Chciałem zobaczyć, jak Duda skacze. To by było coś! To by było coś! Kiedy wymieszasz piwo z wódką. Pyr, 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 pyr. Szkoda, że NFZ nie robi podsumowania jak YouTube i Spotify. Gratulacje, w 2023 byłeś chory 35 razy. Twój ulubiony lekarz psychiatra. Najczęściej bywałeś u lekarza pierwszego kontaktu. Najmocniejszy uraz, złamana ręka. Badania top 3, EKG, krew, mocz. Skierowania top 3, kardiolog, neurolog, ortopeda. Dziękujemy za wspólny rok. To by było ciekawe. Mówię rodzinie, że się rozchorowałem. Rodzina. Czosnku nie jadłeś. Rutinoscorbin było brać. Bez czapki chodziłeś, no i masz. No i to prawda. Ojciec tankuje samochód, mama fu, ale benzyna śmierdzi. Ja na tylnym siedzeniu. Twoja jest najlepsza, kochanie, od tych ciasnych boli. Mąż biła mnie i gotowała zupę z włosów łonowych. Żona dostawał, bo zasłużył. No nie, kurwa, co to jest? Niesamowite wyniki. Jak to osiągnęliście? To proste, źle liczymy. Tak trzeba żyć, źle liczyć i liczyć na szczęście. Tak, wypoczęty i pełen energii wracasz po pracy do pracy po długiej przerwie świątecznej. Tak to wygląda niestety. Kurwa, powinno być wakacje od wakacji, nie? I od wolnego. Dobra, dziękuję wam bardzo. Ała, aż mi trzasnęło wszystko w tym nowym roku. Życzę wam wszystkiego najlepszego, żebyście nie byli chujami dla innych i dla siebie też przede wszystkim. No i co? No i trzymajcie się ramy, to się nie posramy.
Do it, bo inaczej urwę ci ryja.
Elo, yo, do zobaczenia o 18 w następną niedzielę. Pa.